Rano mogłem się modlić. Tak doszło, myślę, taki werset, którym chciałbym się podzielić. To jest w liście, pierwszym liście do Koryntian, liście do Koryntian, trzynasty rozdział i pierwszy werset, znane nam słowo, myślę. Choćbym mówił językami ludzkimi i anielskimi, a miłości bym nie miał, byłbym miedzią dźwięczącą lub cymbałem brzmiącym. I choćbym miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał całą wiedzę, i choćbym miał pełnię wiary, tak żebym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I choćbym rozdał całe mienie swoje, i choćbym ciało swoje wydał na spalenie, a miłości bym nie miał, nic mi to nie pomoże. I tak doszło mnie właśnie to słowo, że bardzo ważne i zasadne jest, żeby zabiegać o dary Ducha Świętego, żeby zabiegać o dary proroctwa, o to, aby móc innym pomagać, aby innym dopomóc, jeżeli są w potrzebie, ale przede wszystkim jakże ważna w tym wszystkim jest właśnie miłość do naszego Pana i Zbawiciela, miłość do Boga, ale także miłość do, do bliźnich, miłość do brata i siostry. I Bóg nas tak dotyka, że człowiek gdzieś zaczyna te rzeczy, które są, one są jakby mało ważne, bo właśnie to zbawienie z wiary dzięki właśnie łasce powoduje, że my chcemy, albo ja, każdy z nas, który uwierzył w Jezusa, chce coraz bardziej więcej Go szukać i dziękuję Bogu za tą łaskę. I bardzo tutaj właśnie istotne jest to, żeby mieć to pragnienie tak bardziej więcej szukania jeszcze Boga, że by bardziej więcej chcieć Go i żyć Nim na co dzień. I ten fragment, który jest właśnie tutaj, że jeżeli ja nie mam tej miłości, to jestem po prostu jak ten cymbał brzmiący, o gdzieś tam sobie brzmi, się może obija, ale nic więcej. Miedź dźwięcząca gdzieś tam pokrzyczy, może poraduje się tak troszkę zewnętrznie i tak dalej, ale w środku gdzieś brakuje tego pokoju, brakuje tego życia tak naprawdę dla Boga, takiego oddania, że człowiek może gdzieś no tak chce żyć dla Pana, ale jakby tak się tak naprawdę tym męczy, bo jeszcze nie do końca wszystko oddał Bogu, nie do końca jakby poznał Boga, nie do końca doświadczył Jezusa Chrystusa. I ja dziękuję Bogu, że ja mogę właśnie szukać Go cały czas i mogę się Nim napełniać. I tak chcę powiedzieć, że te dary, o którym, bo ten rozdział, ten trzynasty jest tak jakoś, kiedyś myślałem, dziwnie usytuowany, że wcześniej jest mowa o darach, o, o ciele i o darach właśnie, i dalej później jest też o, o, o darach prorokowania, o mówienia różnymi językami. I Ja kiedyś już wiele lat temu miałem takie pragnienie, gdy słyszałem właśnie ze słowa się ta wiara zrodziła, że, że grób jest pusty, Pana, Pan Jezus jest po prawicy Ojca i tak zacząłem właśnie modlić się o to, żeby Pan napełnił mnie Duchem Świętym. I było, było kiedyś taki właśnie też obóz, ale to było mm, nawet nie w kraju, nie w Polsce. I pamiętam, że każdy z nas rozmawiał na temat, rozważał na temat, tak znaczy tam osoby obok mnie rozważały na temat Ducha Świętego, jak zostali ochrzczeni, jak zostali napełnieni. I pamiętam, że już była późna godzina i tak na zakończenie tego naszego spotkania każdy z nas się pomodlił i kiedy ja się modliłem, to Bóg mnie tak dotknął, tak jakby przepalił tym ogniem i zacząłem jakby tak, można powiedzieć, śpiewać pieśń, napełnił mnie Duchem Świętym. I to było takie cudowne przeżycie. Ja mogę sobie tak przypomnieć teraz, tak, że jakby to było, jak Bóg zapalił tą ofiarę po prostu, tą ofiarę właśnie tej modlitwy naszej, że Bóg się jakby przyznał, Bóg się przyznał do tej modlitwy i zapalił to. I naprawdę to był dobry czas. Taki błogosławiony czas, kiedy człowiek miał pragnienie, bo musi mieć pragnienie i został napełniony, bo to jest bardzo istotne i bardzo ważne. Kiedy Samaria przyjęła słowo, to zostali tam posłani Piotr i Jan i oni wkładali ręce i byli ludzie chrzczeni, bracia, siostry byli chrzczeni Duchem Świętym. Jakże to istotne jest, ważne. I tu jest wcześniej właśnie także napisane w dwunastym rozdziale trzydziestym pierwszym. Starajcie się wy usilnie o większe dary łaski, a ja wam wskażę drogę jeszcze doskonalszą. I my mamy się starać, my mamy zabiegać o to właśnie, o te dary łaski i to jest bardzo istotne, ale pamiętać, że to nie tak, że ja sobie otrzymam jakiś dar łaski e, i Bóg mnie ochrzcił, chwała Bogu, i schowam gdzieś do kieszeni to, nie będę tego używał, nie będę się modlił, nie będę tego wykorzystywał, nie będę dzielił się tym z innymi, tylko jakby to tak zachowam dla siebie. I często może takie być właśnie myślenie, że to, co Pan dał, to trzeba się dzielić z innymi, aby innych budować wiarę, aby inni mogli być, mogli wzrastać w Jezusa Chrystusa. Jakże to jest istotne i ważne. I wiem, że w moim życiu też był taki okres posuchy, że gdzieś to miałem, ale jakbym zostawił. Ale Bóg dał takie, można powiedzieć, opamiętanie i był taki czas, ostatni czas właśnie także w naszym zborze, kiedy Mogliśmy się mo- modlić wraz z braćmi o to, aby ci, którzy pragną, żeby zostali ochrzczeni, zostali napełnieni Duchem Świętym. I Pan chrzcił, Pan napełniał i to naprawdę było tak, że raz aż mi się łezka u, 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 tak uroniła, że to właśnie to nie, nie ja, że ja jestem może taki jeszcze mi tu brakuje tego, ale że to właśnie Bóg, że Bóg napełnił tą swojej właśnie świętości, że ja mam być, oczywiście każdy z nas ma dążyć do świętości, do życia, do przybliżania się do żywego Boga, ale pamiętać, że to Jezus chrzci Duchem Świętym, że to właśnie nasz Bóg i że my sami jakby nic nie potrafimy, ale mamy jedni drugich także wspierać i mamy się modlić o to, aby Bóg dotykał. I tu jest dalej napisane, dążcie, czternasty rozdział, dążcie do miłości, starajcie się też usilnie o dary duchowe, a najbardziej o to, aby prorokować. Kiedy już coś otrzymaliśmy od Pana, to żeby to pomnażać, żeby dalej iść i dalej więcej, że nie zatrzymać się tam na jakimś wzroście duchowym, że ja coś otrzymałem od Pana i to już mi wystarczy, ale żeby po prostu ten, ten żar, to, to pragnienie coraz większe i większe, że my mamy wzrastać w poznaniu naszego Pana Jezusa Chrystusa, nie zatrzymywać się, nie cofać się w, swoi, w swoim życiu, nie, nie, nie zostawiać już tego, co jest, a tym bardziej jeszcze nie wracać gdzieś z powrotem, ale mamy być właśnie gorący dla Pana. Nie tacy, że człowiek może zletnieć gdzieś, ale właśnie o to chodzi, żeby jedni drugich także poruszać do tego, abyśmy mogli też i dobre, przede wszystkim dobre owoce nasze wydawać, owoce godne upamiętania, że, że te dary, że to wszystko jest bardzo istotne, ale w tym wszystkim właśnie najważniejsza jest ta miłość, jak jest napisane. Teraz więc pozostaje wiara, nadzieja, miłość, te trzy, lecz w nich największa jest miłość. I tak może właśnie nie rozumiałem do końca tego fragmentu, że człowiek może jakby robił nacisk tylko na, na dary Ducha Świętego, że może lepszy czy coś takiego i wtedy wkrada się w pycha. I także dziękuję Bogu za to, że mógł i mnie trochę uniżyć, że, że to nie tak, ale że w tym wszystkim jest właśnie miłość, żeby widzieć i służyć Bogu, ale widzieć też swojego bliźniego, widzieć ty, ci, którym trzeba też może w jakiś sposób pomóc. I aby zbór pański mógł wzrastać, zbór pański mógł coraz więcej się powiększać, ci, którzy mają być jeszcze, mają przyjść, mają być zbawieni. I żebyśmy właśnie byli żywym kościołem, kościołem, który e, naśladuje Pana Jezusa Chrystusa. Chcę iść za Nim, bez względu na to, jak będzie, bo nie zawsze jest tak kolorowo, ale jest ta właśnie nadzieja w Panu, w Jezusie Chrystusie i trzymajmy się tej nadziei. Amen.